Wieczyste, no to już na pewno nie opuszczę zgromadzenia, bo, bo znam siebie, wiem, że jestem osobą słowną i, i choćby mi było nie wiem jak trudno, to już bym się nie wycofała wtedy, tak?
Dlaczego taka decyzja?
No i to jest ciężkie. <laughs> Znaczy myślę, że ta decyzja też jakoś rosła we mnie bardzo długo, bo to nie jest decyzja jedna, którą się podejmuje w ciągu jednej chwili. Gdzieś tam wcześniej też miałam jakieś wahania. No rozmawiałam też, zdarzało się, że rozmawiałam o tym z kimś, ale to często się mówi, że no każdy ma jakieś wątpliwości, czy to jest na pewno jego droga.
Skąd wzięły się te wątpliwości u ciebie? Co było powodem?
Na pewno
Zakochałaś się, czy coś zupełnie innego?
nie, nie, nie zakochałam się, nic w tym stylu. Po prostu na pewno słaba jakość modlitwy z mojej strony. To, no bo jednak jeżeli, jeżeli siostra w zgromadzeniu mało się modli albo tą modlitwę zaniedbuje i nie ma kontaktu z Jezusem, który, dla którego tak naprawdę siostry wstępują do zgromadzenia, no to nie będzie w stanie wytrwać.
Co to znaczy słaba jakość modlitwy?
No dlatego, że nie ma tej więzi, tej najważniejszej, tak? Ta idea wstąpienia gdzieś tam zanika. Druga rzecz, było też dużo rzeczy, które mnie denerwowały. Znaczy do tej pory gdzieś tam coś, że nie czułam się w tym dobrze. Na przykład przykładowo na studiach trudno było wyrazić swoją opinię, dlatego że jako osoba w habicie, która jest przedstawicielem Kościoła, teoretycznie powinna mieć zdanie, które jest wyrobione przez Kościół. Jeżeli miałam jakieś inne, no to zaraz było siostra i w taki sposób myśli, albo siostra i tak mówi, siostro, że to w ogóle nie wypada.
Ciężko było być sobą?
<laughs> Ciężko było być sobą. Może tego przymusu też trochę gdzieś tam
Było za dużo.
było za dużo.